Bociany, te pierwsze jaskółki wiosny. <laughs> Ale słuchajcie, do Polski przylatuje coraz mniej bocianów. W ciągu dziesięciu lat ubyło nam prawie dwadzieścia tysięcy par lęgowych tych ptaków. Dlaczego bociany nie przylatują do nas? Czy lecą do Anglii? Boją się fotoradarów u nas? Martwią się, że nie mogą żyć w związku partnerskim na kominie? Nie, problem jest bardziej przyziemny. Nasze bociany, nasze, dziesiątkują pseudomyśliwi w Egipcie, Libanie, Syrii i Włoszech. Ja rozumiem w Egipcie, Libanie i Syrii. Nie wiem dlaczego, ale rozumiem. Ale we Włoszech? W Italii? Tej kolebce paru rzeczy i, i Michała Anioła? Oj, włoscy pseudomyśliwi. Do bocianów, które z ziemi włoskiej do Polski? Za czyim przewodem to robicie? Oj, chyba zmienimy fragment polskiego hymnu. No, ja tu mam ściągę. Już tam ojciec do swej Zosi woła zapłakany, słuchaj jeno, ponoć Włosi biją nam w bociany, nie w tarabany, w bociany. I w ramach zemsty za bociany, ja nie wiem co, no zrezygnujmy z włoszczyzny i przerzućmy się na chińszczyznę. No. Jak Włosi nie rozumieją, jak się do nich mówi po polsku, to może ja powiem po włosku. Idiotto italiano, basta canonada klekotti bociani, bo wam ktoś przy, przy, przywali, no, no. Musimy zadbać o nasze bociany. Ja proponuję, żeby urządzić dla bocianów, żeby tu nas zostały w Polsce, nie? Takie zimowisko. Na przykład na Stadionie Narodowym. W zimie stoi pusty, ma dach. No, a nie, to, to może zły pomysł. No. Może strzelać do Włochów, no nie wiem, nie wiem. W każdym razie rząd powinien wziąć się za ratowanie bocianów, bo nam przyrost naturalny przez tych Włochów no zupełnie siądzie. A nie chcemy tego, prawda?